Witam Was, widzowie, w moim odcinku z Clash Royale. Jest to 27 odcinek z serii od 0 do Pro Playera. No a dzisiaj, jak zawsze, no gramy. A przy okazji Lucky Boxik na początku, no i nie, no nawet legendy nie było. Mimo że był epicki od razu. Tutaj sobie otwórzmy. Tutaj też sobie otwórzmy epicki. 50 wildcardów, dobra, a to na później. Zagrajmy sobie gierkę. Trochę przerobiłem deck, tak powiedzmy dziwnie, bo nagle miałem ochotę zagrać barbariankami. A no. No, Royal Giant. No. Oho. Oho. No i to jest kurde chyba kaput. Bo nie mam Walkirii. Oj, nie mam Walkirii. Aha. Chłop jeszcze tak gra. Jeszcze tak. Dobra, ta Walkiria trochę przyczyściła. Dobra, nie wyszło tak najgorzej. Szczególnie, choć bardzo dużo na ten atak zużył. Aha, to jest jakiś pay to winowiec. Chłop ma na wszystko jakieś porąbane poziomy. 10. poziom. O, przynajmniej na petce nie ma jakiegoś. To muszę fireballa użyć. No, powiedzmy, że jakoś się z tego wybroniłem. Nie wiem jak, ale jakoś. Dobra, tym razem mam Walkirię przygotowaną, więc dużo mi nie zrobi. Cyk. I orka. Chłop dostaje taką oreczkę. On nie ma jak wybronić tego Hog Ridera. O Jezu, jaki domek do bani. Chyba tu barbarianki postawiam. Ciul. One dostają rage'a, jak uderzają, więc powiedzmy, że są lepsze na te takie grubsze jednostki. Więc no, czasami się przydadzą, ok? Ale nadal padają od Pekki i od Fireballa na hit. Trochę nie wyszło, kolego. Nie wyszło. Nie ma. O kurde, no co, jak chłop spami.
Co jest, no chłopie, przestań spamić, tak. Nie, dobra, chłop spami mi wszystkim. No, nie, no nie gadaj, no co tu się dzieje? Chłop spami wszystkim i wszędzie. No, nie, nie, no nie, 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 nie. Nie chce mi się. No chłop spami wszystkim, no. Dobra, to będzie krótszy odcinek, nie obchodzi mnie. To tylko dwa mecze. Ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach, no i nara.